Karola Nawrockiego, to ten rozpoczął już święto Wojska Polskiego. Widzimy parę prezydencką przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego i złożenie kwiatów. Tych momentów dzisiaj uroczystych będzie sporo, będzie defilada, będzie uroczysta msza święta, jak to 15 sierpnia. Panie ministrze, ale dziś 15 sierpnia to także rozmowy Donalda Trumpa i Władimira Putina na Alasce. Czy można spodziewać się przełomu w tej sprawie?
Ja bym się szczerze mówiąc nie spodziewał przełomu, choć oczywiście wszystko będzie zależało od bezpośrednich rozmów samych prezydentów. Jestem w stanie sobie wyobrazić sytuację, w której te rozmowy nie przynoszą żadnych konkretów w sytuacji przelicytowania po stronie Władimira Putina. Z reguły Władimir Putin przelicytowywał w ostatnich latach podczas tych negocjacji. Jasnym jest, że pan prezydent Donald Trump chce zakończenia tej wojny, ale oczywistym też jest, że są takie warunki, na które przystąpić strona ani amerykańska, ani europejska, ani tym bardziej ukraińska nie może.
Co to za warunki? Co to za czerwona linia, której Trump nie powinien przekraczać?
Panie redaktorze, sytuacja, w której ponad głową Ukrainy decyduje się o wymianie terytoriów, w której akceptuje się de facto w jakimś sensie osiągnięcie celów przez Władimira Putina, no bo jego celem jest zdestabilizowanie sytuacji na Ukrainie, ale też przejmowanie poszczególnych terytoriów i to, co już jest po jego stronie, nie zamierza oddawać. Znaczy wszelkie tego typu rodzaje decyzji byłyby bardzo niekorzystne na przyszłość, także i dla Amerykanów, bo przecież jeżeli takie decyzje zaakceptują wobec Rosji, to cóż zatrzyma inne państwa autorytarne w Azji i to dalekiej od podobnego scenariusza. To nie jest przepis na trwały i stabilny pokój. Natomiast dynamika tych rozmów naprawdę będzie zależna od tego, co się będzie działo pomiędzy tymi dwoma liderami. Ja trzymam kciuki tutaj za twardą postawę i twardy język Donalda Trumpa, ale mam też pewnego rodzaju obawy, czy jego otoczenie, niekoniecznie ekspertów i dyplomatów, tylko tych, którzy jeździli dotychczas do Moskwy, nie będzie miało zbyt dużego wpływu na tę postawę Donalda Trumpa. No, podczas ostatnich konsultacji pan prezydent Karol Nawrocki zachęcał prezydenta Trumpa do tego, aby mówił twardym językiem wobec Moskwy, bo tylko taki język jest zrozumiały na Kremlu.
Nie jest trochę tak, jak mówi Marek Magierowski, który powiedział, że no, tak naprawdę samo zaproszenie dla Putina, posadzenie go przy głównym stole i to na terytorium Stanów Zjednoczonych, no jest już jakimś dyplomatycznym jego zwycięstwem, dlatego że miał być uznany za pariasa, człowieka, który no, absolutnie nie jest kimś, z kim się siada do stołu, a dzisiaj z nim się siada do stołu jednak.
Viktor Orban jeszcze idzie dalej, mówi, że tak naprawdę Rosja tę wojnę już wygrała, tylko pytanie, na jakich warunkach.
Ja tu z Wiktorem Orbanem absolutnie się nie zgadzam w tym zakresie, ale też widzę częściową różnicę zdań z ambasadorem Magierowskim. Uważam, że jeżeli negocjacje mają być toczone, no to musi w nich brać udział także i strona rosyjska. Trudno, żeby nie było tam Władimira Putina. Pytanie, dlaczego Władimir Putin się zgodził na te rozmowy? W moim przekonaniu dlatego, że wystraszył się groźby wtórnych sankcji. Jak wiemy, sankcje na Rosję zostały nałożone, ale część państw szeroko pojętego świata wolnego rynku, na przykład Indie, nadal bardzo intensywnie handlują z Rosją, czym dają także i tlen rosyjskiej gospodarce. Władimir Putin to wykorzystuje, a z kolei Donald Trump zapowiedział, że jeśli Indie się nie wycofają z tej polityki, to obłoży też z kolei Indie dodatkowymi sankcjami. Myślę, że tego wystraszył się Władimir Putin, że rzeczywiście tym razem ten tlen gospodarki rosyjskiej może zostać odcięty i dlatego markuje pewne działania, dlatego chce siąść do stołu. W moim przekonaniu nie po to, aby osiągnąć tutaj jakieś porozumienie, tylko żeby troszkę ugrać czasu, a być może nawet właśnie mieć czas na przegrupowanie swoich wojsk, bo jego cele zasadnicze nie zostały osiągnięte, a dla nas tak naprawdę sytuacją, która by zapewniłaby trwały pokój, jest wyparcie Rosji i ograniczenie jej możliwości działania, a nie karmienie tej bestii kolejnymi terytoriami.
Czy to wszystko, te twarde stanowisko o bestii, której nie można karmić i nie wierzyć jej tak naprawdę w żadnym stopniu, usłyszał Donald Trump od Karola Nawrockiego?
Usłyszał podczas całościowej tej konferencji godzinnej, bo tam, jak pan sobie może wyobrazić, mówił nie tylko Karol Nawrocki, mówili także i liderzy zachodniej Europy, w tym sekretarz generalny NATO, w tym inni prezydenci, premierzy czy kanclerz.
No jasna sprawa.
Więc jasnym jest, że jeśli jedne wątki już padały z ust jednego polityka, trudno, żeby każdy powtarzał to samo. Więc tak w tej rozmowie padły takie stwierdzenia, a Karol Nawrocki mówił tutaj o konieczności używania twardego języka i przywołał także i dzisiejszą rocznicę Wiktorii Warszawskiej w sensie zwycięstwa nad bolszewicką Rosją, gdzie Polacy, wspierani też przez Ukraińców, przypomnijmy to, odparli nawałę bolszewicką, czym daje znak pan prezydent Karol Nawrocki prezydentowi Trumpowi. Panie prezydencie, Rosja nie jest unstoppable, nie jest tak, że nie można Rosji nigdy zatrzymać, tak jak może niektórzy chcą panu podpowiedzieć, albo jak Rosja sama chciałaby się prezentować. Myśmy to udowodnili 105 lat temu, że nawet odradzające się dopiero słabe państwo polskie było w stanie przy pomocy determinacji, jakby poprzez determinację i swoją siłę zatrzymać tę nawałę bolszewicką. Więc życzę oczywiście tego zwycięstwa także Ukrainie, ale życzę też zwycięstwa tym politykom i dyplomatom, którzy będą rozmawiać o przyszłości i bezpieczeństwie.
Panie ministrze, to teraz trochę technicznych spraw. Czy poprosiliście z Kancelarii Prezydenta Biały Dom o wyproszenie Donalda Tuska z tego spotkania w tym formacie wideokonferencji?
Nie.
Nie było takich próśb do Amerykanów, że słuchajcie, zamiast Donalda Tuska powinien się tam pojawić Karol Nawrocki? To była indywidualna decyzja Trumpa?
Nie, powiem panu wprost, nie trzeba było nawet zabiegać u Amerykanów o to, aby W tych rozmowach brał udział nie Donald Tusk, a Karol Nawrocki. Po prostu Amerykanie mają, zwłaszcza ta administracja, swoją opinię na temat Donalda Tuska. Ja rozumiem, że strona niemiecka bardzo silnie zabiegała o to, aby w tych rozmowach wziął udział Donald Tusk, ale to Amerykanie byli de facto jej organizatorem w sensie politycznym i w sensie także i technicznym i to oni dobierali swoich rozmówców, więc odpowiadam panu wprost, nie trzeba było nawet zabiegać o to. Po prostu jakby w relacjach z Amerykanami jesteśmy na tyle blisko, że ustaliliśmy, kto będzie reprezentował Polskę i dziwiłem się tym różnym komentarzom ze strony rządzącej.
No bo zapowiedź była i Adama Szłapki, rzecznika rządu i wiceministra Tomczyka, że to premier Tusk będzie rozmawiał we wszystkich tych trzech formatach.
No ale to pokazuje, że oni nie mają relacji z Amerykanami. Po prostu nie wiedzą, co się dzieje. No, ani Ministerstwo Obrony Narodowej, jak rozumiem, ani rzecznik rządu, no już nie mówiąc o kierowniku placówki w Waszyngtonie, bo on chyba powinien jako pierwszy o takich rzeczach wiedzieć. Znaczy, oni nie mają wejścia do Białego Domu, chyba nikt z nimi nie rozmawia. No, zaproszono Karola Nawrockiego, pana prezydenta, do tej rozmowy. Oczywiście pan prezydent się zgodził. Sprawa była dla nas od początku jasna i oczywista. To, że rząd się zorientował, jak rozumiem, dużo później, to po prostu bardzo źle świadczy o tym, jakie oni mają dzisiaj oczy i uszy, jak są też traktowani przez Amerykanów. Myślę, że Donald Tusk ma tego świadomość, że z prezydentem Trumpem niczego już nie ustali, nikt go tam nie chce.